Konfederacja, Sławomir Mentzen, co pan myśli o tym?
Znaczy, ta ustawa rzeczywiście nie ma nic wspólnego z mieniem bezspadkowym, chodzi o reprywatyzację. Natomiast ja bardzo podziwiam optymizm posła Śmiszka i całej lewicy. Według was, zdaje się, Izrael na głowie kwietny ma wianek, w ręku zielony badylek, przed nim hasa baranek, a nad nim lata motylek. No przecież tu chodzi o pieniądze. Ambasada Izraela wprost w tym oświadczeniu napisała, że chęć położenia łapy na czyichś tutaj akurat polskich pieniądzach jest dla nich elementem tożsamości kulturowej i fundamentem istnienia całego państwa.
Takiego wpisu nie było, niech pan nie manipuluje.
Oczywiście, że to napisali we wpisie ambasady Izraela na Twitterze. Tam wprost jest napisane, że Izrael jest państwem zbójeckim, na tym, że jest państwem zbójeckim, buduje całą swoją państwowość. Zresztą spójrzmy, co się dzieje w Palestynie, w jaki sposób podchodzą do prawa własności Palestyńczyków. I tu mamy absolutnie sprzeczne interesy i możemy im 15 razy tłumaczyć, o co tutaj chodzi, ale oni i tak tego nie zrozumieją, bo nie chcą zrozumieć, bo po prostu chodzi im o interes materialny. Mamy tu całkowicie sprzeczne interesy i bardzo ciężko byłoby znaleźć tu jakikolwiek kompromis.
Ja bym chciał bardzo, żebyśmy rozmawiali merytorycznie, a żebyśmy tej rozmowy bardzo potrzebnej i koniecznej nie przeplatali jakimiś wątkami antysemickimi, bo mnie to naprawdę bardzo boli. Ja, wie pan co, w przeciwieństwie do pana jestem w polsko-izraelskiej grupie parlamentarnej, ale także w polsko-palestyńskiej. I wiem, jak trudno pogodzić te interesy. I najgorszym, co może się stać, to to, żeby na przykład Prawo i Sprawiedliwość czy taka Konfederacja zaczęła włączać w tę dyskusję wątki antysemickie. To nam nie pomaga. No, przecież to jest jakiś absurd.
Padł argument, zarzut, rozumiem, wobec Konfederacji, że jest antysemicka, tak?
Znaczy, ja uważam, że grają takimi niepotrzebnymi akcentami, grają na takim fortepianie około antysemickim i najgorsze, co może się wydarzyć, to właśnie włączać takie elementy do tej dyskusji. Rozmawiajmy o tym, że trzeba wygaszać roszczenia reprywatyzacyjne, trzeba porządkować polskie państwo, polskie prawo po to, żeby nie było niepotrzebnych roszczeń właśnie przeciwko państwu polskiemu, ale nie włączajmy takiej antysemickiej nagonki
Ad vocem
Ja
do tej
Sławomir
bardzo bym
rozmowy.
Mentzen.
chciał, żeby polski rząd, kiedy mu się pluje w twarz, nie mówił, że deszcz pada. W tym oświadczeniu ambasady zostaliśmy nazwani kolaborantami nazistów i wprost tu jest napisane, że sprawa zwrotu mienia zagrabionego jest kluczowym elementem tożsamości i leży u podstaw istnienia państwa Izrael. Ja panu cytowałem oświadczenie ambasady Izraela i
I było tam coś o kładzeniu łapy na polskich pieniądzach. No wie pan, no niech się pan ogarnie już.
no, a na czyich pieniądzach?
No.
No, skąd, od kogo oni chcą odzyskać te pieniądze? No od Polaków, to jest całkowicie oczywiste. To jest relacjonowanie faktów, a nie antysemityzm.
Nie idźcie tą drogą.
To rząd izraelski od lat uskutecznia antypolonizm.
Droga nienawiści, droga antysemityzmu i droga dyskryminacji to nie jest droga <clears throat> dobra droga do poparcia
Najważniejsi politycy Izraela cały czas Polaków oskarżają o kolaborację z Niemcami.
Panowie, rzeczywiście jest tak, jak pisze Radosław Sikorski, że jesteśmy no, bardzo osamotnieni. Pan poseł Może przyszły Mentzen.
Oczywiście, że jesteśmy osamotnieni. Ja też nie do końca rozumiem, czemu polski proces legislacyjny ma być konsultowany z jakimiś ambasadami. Z tego, co wiem, jak on wygląda, to nie ma tam punktu konsultowanie z wybranymi ambasadami. Jeżeli Koalicja Obywatelska chciałaby taki punkt wprowadzić, to prosiłbym o listę ambasad, z
Ale cywilizowany świat ze sobą rozmawia.
To są standardy.
którymi trzeba to... Tak, standardy są takie, że jak Amerykanie pozwalają dokończyć Nord Stream 2, to nawet nam o tym nie poinformowali i polska dyplomacja dowiedziała się o tym z gazet.
Pytanie czemu?
Więc takie są obecnie standardy i tutaj się nie powinniśmy poniżać i drobnych ustaw konsultować z obcymi ambasadami, bo to jest nasza suwerenność, to jest nasza suwerenna decyzja. A jeżeli chodzi o osamotnienie w tej polityce historycznej, to jest to rzeczywiście prawda. Wynika to z tego, że Polska jest w zasadzie jednym z nielicznych, naprawdę nielicznych państw w Europie, która nie zawiniła w sprawie Holokaustu. Prawie cała Europa kolaborowała w tej sprawie z Niemcami, właśnie z wyjątkiem Polski. To jest powód, dla którego jesteśmy tutaj osamotnieni, ale to też nam daje mandat i prawo do mówienia tak jak, tego, jak było i do sprzeciwiania się w tej sprawie Izraelowi.
Panowie.